Pierwsze przygotowujemy zaczyn. Do zaczynu dajemy 30 gramów drożdży, 300 ml to jest taki duży kubek kwaśnego mleka albo kefiru. Dodajemy jeszcze około 200 gramów mąki. I to wszystko mieszamy. Teraz zostawiamy w szafeczce do wyrośnięcia. Przygotowujemy ciasto. Tutaj mam około 800 gramów mąki. Dodaję wyrośnięty zaczyn. Dodajemy soli. 4 łyżeczki. U mnie sól himalajska. To ja dodaję takie kopiate łyżeczki. Zwykłej soli można dodać troszeczkę mniej, to na przykład płaskie 4 łyżeczki. Dodajemy wybranych nasion. Ja dodam tak, po łyżeczce można tak 3 rodzaje nasion na przykład dodać. Ja dodaję łyżeczkę, nawet łyżkę nasion chia. Wcześniej dodałam łyżeczkę czarnuszki. Nasion chia dodamy. Co ja jeszcze lubię? Każdy dodaje to, co lubi. Dodam jeszcze łyżkę lnu. Dobrze. Dodajemy rozgniecione widelcem banany. Tych bananów to dodajemy tak 3 duże, 4 małe. Ale ważne jest, żeby te banany były dojrzałe. Banany bardzo dobrze fermentują, także nasze ciasto będzie sobie świetnie fermentować, a wiemy, że w przefermentowanej mące białej jest mniej glutenu. Teraz dodałam jakieś 3 łyżki, 3-4 łyżki u mnie oleju słonecznikowego. Może to być olej jakiś inny, byleby był zdrowy, ekologiczny najlepiej. Może to być oliwa. I zabieramy się do wyrabiania ciasta. Jeszcze zapomniałabym o jednej ważnej przyprawie, o kminku. Łyżkę kminku. Jeżeli ktoś któreś nasion z tych nie lubi, może je pominąć, ale kminek daje ten zapach w paluszkach.
Oj, za duże obroty. Mąka musi być na małych obrotach zamieszana, bo brudzi wszystko wokół. I za chwileczkę możemy podkręcić na więcej. U mnie widzę, że ciasto jest trochę suche. Nieraz tak się zdarza, to zależy od tego, jaki kefir jest, czy gęstszy, czy rzadszy. Można jeszcze troszeczkę kefiru dodać. Ja dodaję samej serwatki, bo nie mam już kefiru, więc jej troszeczkę mniej, bo jest rzadsza. Musimy kontrolować, żeby ciasto było takie zwarte, żeby się nam na końcu zrobiła kulka. Ścianki robota powinny być czyste, ale powinno być miękkie. Mamy ładnie wyrobione ciasto. Ono powinno być mięciutkie. Teraz będzie sobie wyrastało minimum 24 godziny. W lodówce przykryję je pokrywką. Takie ciasto dobrze przefermentowane jest o dużo zdrowsze. Użyłam tutaj do robienia tego ciasta bardzo mało drożdży, bo 30 gramów na kilogram mąki. To jest bardzo mało, dlatego podczas fermentacji tutaj dzikie drożdże będą działać. Ciasto w lodówce pięknie urosło, podwoiło, a nawet potroiło swoją objętość. Teraz w temperaturze pokojowej się przyzwyczai. Tak, poleży sobie z godzinkę i przystąpię do robienia paluszków. Bierzemy kawałek ciasta, rozwałkowujemy go na grubość pół centymetra i wycinamy paluszki. I wycinamy paluszki grubsze, cieńsze, jakie kto woli. Paluszki 30 minut wyrastały. Po umieszczeniu ich na wysmarowanym olejem papierze. Teraz włożę ich na 20 minut do piekarnika nagrzanego do 170 stopni.
Takie upieczone paluszki można posmarować na przykład masłem za pomocą pędzelka. Można też zetrzeć na nie żółty ser i jeszcze włożyć na minutkę do piekarnika. Ja poleję je olejem, zamknę naczynie, trochę poruszam, żeby się ten olej tak ładnie rozprowadził po paluszkach. I gotowe danie. Ja dzisiaj użyję moje paluszki do zupy brokułowej. Zostało mi jeszcze troszeczkę ciasta. Zrobię 4 mini pizze. Nałożyłam wszystkiego, co miałam pod ręką. Teraz na również 20 minut do piekarnika, nagrzanego do 170 stopni. I jak już po 20 minutach wyłączę piekarnik, to wtedy nakładam po plastrze sera, ale już trzymam w wyłączonym piekarniku moje mini pizze, tak do rozpuszczenia się sera. I przysmaki gotowe. Pizza wyszła mięciutka, chrupiąca. Przepyszna.